To jest druga część filmu, jak nie czuć głodu podczas okresowych postów, tylko że w tym filmie powiem o tym, co robić podczas okna żywieniowego, aby nie czuć głodu. Zapraszam do oglądania. Cześć, ja nazywam się Rafał Sienkiewicz i witam Cię na moim kanale. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, to kliknij przycisk subskrybuj. A w tym filmie powiem Ci, co robić podczas okna żywieniowego, aby nie czuć głodu podczas jedzenia i niejedzenia. Bo często dzieje się tak, że pomimo stosowania okresowych postów, my podczas okna żywieniowego, pomiędzy posiłkami czujemy głód, a nie chcemy odczuwać głodu, zwłaszcza podczas odchudzania. Oczywiście lekki dyskomfort w postaci lekkiego głodu przed snem, no to z tym raczej będziecie musieli się pogodzić. Chociaż nie zawsze, natomiast gdy zostało dla Was ostatnie 5 kg do schudnięcia, to niestety będziecie musieli się z tym liczyć, że przed snem, godzinka czy dwie godziny przed snem, zacznie Wam wiercić w brzuchu, zacznie Wam lekko burczeć, ale to ma nie być taki głód, że Wy po prostu umieracie z głodu i że rzucacie się na jedzenie, jak tylko je zobaczycie. Bo właśnie o takim głodzie będę mówił w dzisiejszym filmie i co z tym zrobić, aby tak nie czuć. Po pierwsze, musimy dobrać odpowiednią ilość jedzenia, czyli odpowiednią kaloryczność diety. Stosując przerywane posty, często widzę ten błąd, że wiele osób spożywa za mało kalorii. Powiedzmy, że podstawową przemianą materii mają 1600, a jedzą 1500, 1400 i wtedy zauważają szybkie efekty w postaci odchudzania. Chudną kilogram na tydzień, albo nawet więcej, a potem po 5, 6, 7 tygodniach przychodzi zastój, przychodzi ekstremalny głód i też nie mogą już wtedy schudnąć. I co to oznacza? To oznacza, że doszło do adaptacji metabolicznych, tak zwanego spowolnionego metabolizmu. Ale też, tak jak wspomniałem, możemy odczuwać duży głód, no bo my niestety jemy zbyt mało. Nie powinniście jeść poniżej waszej podstawowej przemiany materii. Wiem, że te kalkulatory nie są dokładne, natomiast jak wy jecie poniżej podstawowej przemiany materii, to na 100% to jest za mało, więc nigdy nie schodźcie poniżej tego poziomu. A jeżeli nie możecie schudnąć jedząc poniżej waszego ppm, to znaczy, że macie spowolniony metabolizm i rozwiązaniem nie jest dalsze obcinanie kalorii, tylko rozwiązaniem jest przyspieszenie metabolizmu. Ale o tym mówiłem w tym filmie, dlatego odsyłam Was do tego filmu i wtedy się dowiecie, co zrobić, gdy macie spowolniony metabolizm. Drugą rzeczą jest odpowiednia ilość białka i Warzyw. Białko i warzywa, w tym błonnik, w największy sposób wpływają na nasz apetyt. Oczywiście węglowodany i tłuszcze też na to wpływają, ale największy wpływ mają białko i błonnik. I to pokazują setki badań. Oczywiście na głód, apetyt i sytość wpływa bardzo dużo czynników. Natomiast jeżeli chodzi o aspekty żywieniowe, tutaj proteiny i błonnik mają duży wpływ i ich odpowiednie spożycie będzie zmniejszało lub zwiększało ten apetyt. Jak będziecie jedli za mało białka i za mało błonnika, no to będziecie czuli większy głód, mniejszą sytość. Natomiast gdy wy zwiększycie podaż białka i zwiększycie ilość warzyw w waszej diecie, to zobaczycie, że sytość się poprawi. Oczywiście do odpowiedniego stopnia. I nie podam wam tutaj żadnych widełek, bo u każdego to jest indywidualna kwestia. Bo często dzieje się tak, że po zbyt dużym spożyciu białka wiele osób czuje zjazdy i to jest oznaką insulinooporności i glukagonooporności, dlatego wtedy no trzeba to białko troszeczkę ograniczyć. Ale tutaj z warzywami nie powinno być problemów. Moim zdaniem, jeżeli celem jest odchudzanie, powinniście jeść minimum kilogram warzyw dziennie. Tak, nawet stosując intermittent fasting. Wtedy zobaczycie, że te posiłki naprawdę potrafią sycić i wtedy nie będziecie musieli się martwić o to, że czujecie głód. Kolejną rzeczą jest nawodnienie i elektrolity. To mówiłem w poprzedniej części, ale gdy będziecie odwodnieni, to podczas okna żywieniowego pomiędzy posiłkami również będziecie czuli ten głód. Dlatego ten warunek również musi być spełniony. Kolejną rzeczą jest zbyt duża ilość stresu. Czyli tutaj już wychodzimy poza czynniki żywieniowe, a wchodzimy w sferę stresu, w sferę też psychologii, czy też psychosomatyki. Ale też oczywiście fizjologii, bo tutaj głównym hormonem odgrywającym w stresie jest kortyzol. Oczywiście możemy winić kortyzol za wiele złych rzeczy, ale on też ma swoje funkcje tak zwane pozytywne. No, bez kortyzolu byśmy łatwo wpadali w hipoglikemię. Na przykład jak macie problemy z hipoglikemią reaktywną, to są właśnie problemy z kortyzolem, bo on nie działa odpowiednio. On wtedy w niepoprawny sposób reguluje poziom cukru w naszej we krwi. Źle reguluje glukoneogenezę, glikogenolizę, czy też lipolizę. No i wtedy pojawiają się problemy z hipoglikemią. Dlatego wy nie przekreślajcie z góry kortyzolu. Kortyzol nie jest zły, bo tak jak każdy hormon jest ważny w naszym organizmie. Natomiast gdy go będzie za dużo, no to właśnie pojawią się problemy. I jednym z tych problemów będzie głód. I nie tylko głód, ale też zachcianki, bo wy możecie czuć nasycenie po posiłku, natomiast gdy będziecie się stresować, to wy będziecie odczuwali zachciankę, zwłaszcza na takie produkty cechujące się wysoką smakowitością, czyli Słodycze. Kolejną rzeczą, o którą musisz dbać, jeżeli nie chcesz czuć głodu, jest sen. I sen tutaj jest równie ważny jak dieta, a nawet jak nie ważniejszy. Człowiek został stworzony do spania od 7 do 9 godzin dziennie. I tak naprawdę badania pokazują, że większość osób powinny spać 7,5, 8 lub 8,5. Gdy tak naprawdę już śpimy 7, to tylko niewielki procent, a właściwie niewielki promil ludzi będzie miała takie polimorfizmy genetyczne, które będą pozwalały im spać tak mało. Ale zdecydowana większość populacji będzie musiała spać 7,5, 8 lub 8,5 godzin. I to pokazują badania naukowe. Więc nawet gdy wy czujecie się dobrze śpiąc 6 godzin czy 7, to tak naprawdę nie wiecie, jakby było, gdybyście spali codziennie po na przykład 8 godzin. A dlaczego tak się dzieje? Bo wy macie nastawione budziki. Człowiek nie jest przystosowany do tego, żeby wstawać z budzikiem. On powinien naturalnie się budzić. Organizm powinien się budzić wtedy, kiedy będzie wyspany, a nie kiedy budzik zadzwoni. Więc wy tak naprawdę powinniście wyuczyć wasz organizm wstawać bez budzika i kłaść się oczywiście o odpowiednich godzinach. Tylko to wymaga dużo pracy. Dlatego w tym filmie o tym nie będę mówił. Jeżeli chcecie na ten temat film, to dajcie mi znać w komentarzu. Z chęcią stworzę materiał na ten temat. I to są najważniejsze rzeczy, które pozwolą Ci kontrolować apetyt podczas stosowania postów. Jeżeli połączysz te rady z poprzednimi radami, które powiedziałem Ci w poprzednim filmie, to nie będziesz miał problemu z głodem i apetytem podczas stosowania przerywanych postów. Także w tym filmie to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Kliknij łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.